Witam serdecznie. Dzisiejsza prezentacja dotyczy ważności orzeczeń psychologicznych, czyli tego, jak często i czy w ogóle trzeba powtarzać badania psychologiczne. Prezentacja będzie dotyczyła głównie kierowców zawodowych, osób podlegających ustawie o kierujących pojazdami oraz osób, które wykonują badania psychologiczne z ramienia medycyny pracy. Jeżeli chodzi o podstawę prawną, to tak jak już wspomniałam, mamy tutaj ustawę o transporcie drogowym, która dotyczy kierowców zawodowych, ustawę o kierujących pojazdami, mamy też badania wykonywane z zakresu medycyny pracy oraz badania wykonywane bez podstawy prawnej, czyli prywatnie. Jeżeli chodzi o terminowość badań dla kierowców zawodowych, reguluje to ustawa o transporcie drogowym i tutaj artykuł trzydziesty dziewiąty K mówi wyraźnie, że badania psychologiczne są przeprowadzane do czasu ukończenia przez kierowcę sześćdziesięciu lat co pięć lat, a po ukończeniu sześćdziesiątego roku życia co trzydzieści miesięcy. Teraz troszeczkę powiem na temat osób, które podlegają ustawie o kierujących pojazdami i taką grupą zawodową są na przykład instruktorzy nauki jazdy, techniki jazdy, egzaminatorzy. Oni również muszą wykonywać co jakiś czas badania psychologiczne. Reguluje to tutaj właśnie artykuł trzydziesty czwarty, który mówi o tym, że do sześćdziesiątego roku życia badania są wykonywane co pięć lat, powyżej sześćdziesiątego roku życia co trzydzieści miesięcy. Jest tutaj też adnotacja o tym, że te terminy badań mogą ulec skróceniu. Teraz badania dla osób, które kierują tramwajem, to również jest regulowane przez ustawę o kierujących pojazdami. Pozwolenie na kierowanie tramwajem jest wydawane na okres pięciu lat, bez względu na wiek kierowcy. No i okres ten dotyczy i orzeczenia lekarskiego, i orzeczenia psychologicznego. Jeżeli chodzi o orzeczenie psychologiczne dla osób podnoszących, przedłużających kwalifikacje, to również jest termin ważności określony przez ustawę o kierujących pojazdami. Dotyczy osób, które na przykład podnoszą prawo jazdy do kategorii zawodowej, czyli do kategorii C, C plus E, D, D plus E lub też przedłużają tą kategorię i wtedy wydaje się takie orzeczenie na okres pięciu lat. Więc na przykład osoba, która udaje się do starostwa, chce założyć profil kandydata na kierowcę i starać się na przykład o to, żeby uzyskać kategorię C plus E, dostaje orzeczenie psychologiczne pozytywne i wtedy jest to orzeczenie ważne pięć lat od dnia badania. Teraz, jeżeli chodzi o kierowców pojazdów uprzywilejowanych czy przewożących wartości pieniężne, to bez względu na to, jaką kategorią oni jeżdżą, czyli czy są to kategorie typowo zawodowe, czy też na przykład kategoria B, czy nawet A, ważność ich zezwolenia do kierowania pojazdem jest ważna pięć lat.
No a co z osobami, które trafiają na badania psychologiczne w związku z tym, że coś przeskrobały, czyli na przykład przekroczyły dwadzieścia cztery punkty karne, bądź też prowadziły pojazd pod wpływem alkoholu czy środków o podobnym działaniu, spowodowały wypadek drogowy. Tutaj ustawa nie do końca precyzuje tą kwestię. Przyjmuje się raczej, że te badania psychologiczne nie mają terminu ważności, czyli wydaje się je w związku z daną sprawą, nie określając terminu ponownego badania, bo nie ma takiej potrzeby. Teraz kilka słów na temat badań psychologicznych z zakresu medycyny pracy. Już w którejś prezentacji o tym wspominałam, że bardzo często w przypadku tych badań z medycyny pracy nasze badania psychologiczne są konsultacją, czyli lekarz profilaktyk, wykonując badania dla danego pracownika w związku z wykonywanym przez niego pracą, musi pewne konsultacje uzyskać, zanim wyda orzeczenie lekarskie i czasami potrzebna jest właśnie konsultacja psychologiczna i wtedy taka osoba trafia do pracowni na badania. To może być na przykład konsultacja w związku z prowadzeniem pojazdu służbowego, czy na przykład obsługą suwnicy czy wózka jezdniowego. I zazwyczaj jest tak, że w takiej, w takiej sytuacji, kiedy to jest skierowanie od lekarza medycyny pracy, nie wpisuje się terminu ważności takiego orzeczenia, gdyż termin ponownego badania jest zależny od tego, co ustali lekarz profilaktyk. Natomiast to nie jest tak, że psycholog nie może zaproponować terminu ponownego badania, bo czasami oczywiście zdarza się tak, że uzyskane wyniki przez osobę badaną są na przykład z pogranicza normy i wydaje nam się, że taką osobę powinniśmy zobaczyć szybciej niż na przykład lekarz mógłby zarządzić i wtedy w uwagach, w orzeczeniu czy w wyniku konsultacji można byłoby taką, taki termin ważności zaproponować lekarzowi. Mam nadzieję, że rozjaśniłam Wam trochę kwestię tego, na ile ważne są Wasze badania psychologiczne. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na mojego bloga po więcej filmików, więcej prezentacji z zakresu psychologii transportu i psychologii medycyny pracy. Do usłyszenia.